Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jest dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego rok. Postanowiłem po podkarmieniu pszczół postawić diagnozę, ile pszczół zostało w ulu, aby określić, aby określić, czy krótka komórka jest skuteczna w zwalczaniu warrozy. Jeśli będzie dostateczna ilość pszczół, to znaczy, że krótka komórka ograniczyła ilość warrozy. Ta rodzina dostała może dziewięć liter kilo cukru. Tu jest ramka. Proszę popatrzeć. <coughs> Bardzo mocno zabudowana. W każdej rodzinie jedna ramka jest na ostatnia na szerszej uliczce i właśnie takie skutki będzie powodowała, że będzie bardzo duża i szeroka. Tu wszystkie uliczki są siedem i pół do ośmiu milimetrów, bardzo wąskie. No czy tu jest jakaś pszczoła? Tu w tym ulu, proszę Państwa, już jest pszczoła, która zostanie na zimę. Pszczoła, która przerobiała cukier, już odeszła. A zostały nam pszczółki tylko te, które wytrzymały ten trud tej pracy przy odparowywaniu syropu cukrowego. Ja inwertu nie daję. No coś tych pszczółek jest, jak na zimę. Również na jednej ramce dostrzegam resztę czerwiu. Państwu tu będę pokażę resztę czerwiu, który za chwilę będzie odsklepiony odsklepiaczem widelcowym. No w jakim celu? No tą rodzinę muszę składką diagnostycznie poddymić apiwawolem. Ta rodzina cały rok nie była leczona.
i ocenić. O, tu jest bardzo dużo czerwiu. Także no nie będzie tego odsklepiało, bo to byłoby ludobójstwo. No ale czerw zwarty, czerw zwarty. Proszę Państwa, te dziurki z komórkami pustymi między czerwiem, to prawdopodobnie to jest czerw, który był uszkodzony przez warrozę. I dlatego y, nie jest równomiernie cały zaczerwiony, tylko tam pszczółki później się wygryzały. No niestety przy krótkiej komórce warroza się nie zabija, tylko tą, którą pszczoły przywleką do ula, musi w tym ulu dożyć do później starości. I jak Państwo widzicie, tu też jest czerw na plastrze. No, tych pszczółek jest wystarczająco na zimę po przerobieniu takiej ilości syropu. Tu są nadróbki plastrów nowych, na których będzie też się zawiązywał częściowo kłąb. Proszę Państwa, ramki małe, trzydzieści dwa na dwadzieścia trzy ramka. Światło ramki jest dużo mniejsze. To wiadomo, musiałem więcej pokarmu dać. Do grudnia, do mrozów, to pszczółki sobie, pszczółki sobie jeszcze, proszę Państwa, wytną przestrzeń na czerwienie. I tą rodzinę, proszę Państwa, na tą chwilę nie możemy poddymiać, ponieważ jest czerw. Poddymianie, choćby diagnostyczne na warrozę, musi się odbyć dopiero końcem października, niestety.
Teraz szkoda cokolwiek tym rodzinom pszczelem czynić. I proszę Państwa, no pszczółki jest ładnie w tym ulu. Zważywszy po przerobieniu pokarmu jeszcze tyle tych pszczół zostało, to skuteczność krótkiej komórki jest bardzo dobra. Jeszcze postaram się zrobić zbliżenie wnęki ula. To Państwo widzą, że tam jest mrów pszczół i także skuteczność krótkiej komórki C O dwa raczej jest dobra. Ten ul, y, mam możliwość wstawienia do tego gniazda wkładki na dennicę. No i diagnostycznie jako pierwszy pod koniec października będzie oddymiany na warrozę. Ile tej warrozy w ogóle zostało w tym ulu? No ta rodzina niestety, proszę Państwa, pójdzie na wąskich uliczkach siedem i pół do ośmiu milimetrów do zimowli. Widzę, że ramki są grube, ciężkie, dość pokarmu jest zgromadzone, a ponadto, gdy będą wąskie uliczki, więcej uliczek będą zajmować i tym samym, e, więcej pokarmu będą obejmować. No jest dość, pszczoły będą zimowane na zimno, na pełnych plastrach, ale do okresu, e, mrozów, grudnia, to one jeszcze dużo wyjedzą i także tą przestrzeń, yy, przestrzeń, przestrzeń na kłąb, żeby mogły wpadać w tą hipnozę senną w komórkach, troszkę sobie wyrobią. Tylko jest problem w tym, żeby te rodziny nie nękać, nie ruszać, nie przeglądać, bo nie ma takiej potrzeby. No to proszę Państwa, na tą chwilę mogę stwierdzić, że ta rodzina jest dużo mocniejsza niż najmocniejsze rodziny, które szły w ubiegłą zimę, na zi-, w ubiegłą jesień na zimę. A to jest jedna z moich słabszych rodzin. No i jak ta rodzina przezimowała z tamtej zimy? Było garstkę pszczół, matk i matka. Przestawiłem letko ul o parę centymetrów, pszczoły poszły do innego ula, matka została sama w ulu. Potem wycinałem po prostu na garść czerwiu na wyjściu, wstawiałem matkę, wstawiałem tej matce, ogrzewałem ul butelkami z ciepłą wodą. No i przetrwały wiosnę, no i się pięknie rozwinęły. W międzyczasie parę razy mi wychowywały matk-, matkę. No ja te ule mniejsze już będę traktował jako ule z matkami zapasowymi, mam ich kilka. Także już mam swoje lata i człowiekowi się tak nie chce grzebać, kotego nie ciągnie.
No i tak jak mówił na początku, proszę Państwa, ta rodzina będzie pod koniec października diagnozowana, ile warrozy w ogóle przetrwało w tej rodzinie. Skuteczność krótkiej komórki jest bardzo dobra i C O dwa w gnieździe, podwyższonego stężenia C O dwa w gnieździe, ponieważ tych pszczół po przerobieniu syropu zostało dużo, a te pszczoły przerobiły około dwanaście liter syropu, to jest dziesięć kilo cukru. No mają dość pięknie włożone. No i tym optymistycznym akcentem, jaki w mojej pasiece napotkałem dzisiaj, dwudziestego września w tym ulu, serdecznie się z Państwem żegnam i do następnego nagrania z tego ula, gdzie pokażę, ile warrozy się osypało po oddymianiu.